Siema. Gościu zepsuł mi cały kadr. Cały kadr mi zepsuł. Teraz muszę wszystko, nie wiem, utnę ten filmik. Czekajcie. Cały kadr mi zepsuł, kurde, ten swoim pierdolonym ciągnikiem, kurwa, z kurwa, tym. Chuj szlak trafi. Małecki jebany. Żebyś ty to słyszał, kurwa, Małecki. Chuj ci w dupę śmieciu. Kurwa, będziesz na YouTubie śmieciu jebany. Będziesz, kurwa, na YouTubie, zobaczysz. Ale tam martwi się, nie denerwuj. To tak pojeby w ogóle jeżdżą wszędzie to. Jak mam się nie denerwować, kurde? Zawsze jak coś robię, to zawsze musi każdy coś zepsuć. Każdy musi coś zepsuć. Ta, nie denerwuj się, nie denerwuj. Zrobisz drugi filmik. Ta, drugi filmik zrobię. Ciekawe już kiedy, teraz już coraz bliżej do zimy. Kto chętny do kupienia kamery? Piszcie w komentarzach. Który chce kamerę? Co? Na pewno któryś z was byłby chętny, co? Bo ja kupuję drugą. No i zobacz to. Deflektor, o. Deflektor, o. To się też dużo sprawdza. Niewiele to ci.
No tak. Dobra, pójdziemy się przejść, zobaczyć na tym po drugiej stronie. Nie wiem co gadać, bo jeszcze powiedzę, że wariat ze mnie. I tak już pewnie myślę, że jestem wariatem. No bo do kamery gadam. Idziemy się przejść. O. Dobra, odwracam was, żebyście patrzyli, gdzie idę. O, psa możecie zobaczyć. A nie, psa nie ma, dobra. Idziemy zobaczyć. Tam się przejdziemy. To odwracam was. Idziemy. Idziemy. Tam się przejdziemy. Może... O. Nie. To na pewno nie. Ale dobra, przejdziemy się do... Tam gdzie tego... Do Felka miałem przejść się w ogóle. Bo dawno u niego nie byłem. Także się przejdziemy dzisiaj do niego. Idziemy do mojego kota. Pokopana, który leży w tym. Przejdziemy się. Pomyślę i pójdziemy dalej. No bo przydałoby się go powspominać. Najlepszy kociak mój. Zarośnięte. Tu w tym miejscu, zaraz wam pokażę. O tu leży. Zakopany. No i tak. No to jak wam się podobał mój mikrofon, bo to chyba... Nie, czy... Widać go, widać go, widać go. Zmontuję później to. Znaczy później. Już będzie. Pewnie trochę lepiej mnie słychać, nie? No i tak. Kot mój leży tu. Przyszedłem do niego trochę, żeby wiedział, że pamiętam o nim.
To najlepszy kot był. Najlepszy. Innego już takiego kota nie będę miał. Kurwa, te jebane kleszcze, mówię wam te... Po prostu te... Ja nie wiem, kto to w ogóle stworzył te kleszcze. Te kleszcze są w ogóle żadnym pożytkiem. Żadnym. Żaden pożytek z nich. Tylko choroby większe, kurde, niż to się... W ogóle nie wyrywajcie kleszczów. Jak będziecie mieli kleszcze, to nie wyrywajcie, bo ja wiem, ja już się sam przejechałem na tym, wyrwałem dwa razy Wronkowi kleszcze i choroby się nabawił. Ktoś, kto wam mówi właśnie, żeby wykręcać się albo wyrywać, to gówno prawda. Nie. Kleszcz jak się już łapie sam, to on tych zarazków nie wpuści. Nie. Tu mówię wam szczerze wszystko. A tam Marcin pierdolisz głupoty, że tam kleszcza nie. A ja wam mówię, że tak. Ja wam mówię. Głupot nie gadam. Bo wiem. Ale będzie długi film. Kurde. Jest zimno trochę. Pójdziemy się przejść do tego starego, zielonego. Ile jest jeszcze otwarte. Zobaczymy. Może byśmy wzięli klucz, spróbowali go chociaż odpalić, ale wątpię, że chyba nie, bo tam chyba coś... To tam coś jest na rzeczy. Tam on już nie chce tak palić jak kiedyś. Ale podejrzewam, że pewnie silnik będzie do wymiany, bo on po prostu albo się przegrzewa, albo... Zobaczymy, czy otwarte tu jest. Nie będę wam nic pokazywał, bo to nie wolno tak. Zamknięte. I coś tam jest na rzeczy. Bo wrzucam sobie jedynkę albo dwójkę, nie? I no jadę, jadę i gaśnie. A jak na luzie stoi, to jest normalnie pali, nie? Czyli coś jest na rzeczy. Albo elektryka, bo kiedyś był zalany. No i tak. No pokazać mogę wam, nie? Choć w tragicznym stanie jest. Także wam pokażę. Pokażę co i jak. Otwarte, otwarte jest. Wchodzimy.
Fajnie, elegancko, zobaczcie. Kiedyś się na nim jeździło, a teraz zobaczcie, jak on wygląda. Nie, ale ja myślę, że trochę jasność wyjdę. Myślę, że na zimę dam radę może coś porobić, może przy nim jeszcze przed tym przeglądem, nie? Może się uda. A jak nie, to na piachy go wezmę. W ogóle... Kurde. Ja nie wiem, co wam powiedzieć, no. Kamerę muszę drugą kupić. Bo ta jest trochę sportowa. Więc się nie nadaje na takie nagrywanie. Kurde. Ale nim to się w ogóle tak się dziwnie jeździ trochę. Na tamtym już się tak przyzwyczaiłem jeździć, że dla mnie to jest taka wygoda na tamtym. Na tym to tak, wiecie, to tak okrakiem jeździcie. Jeszcze na każdym ścigacz, ja bym to nie nazwał ścigacz, ale wygląda jak ścigacz, no. Tylko że trochę już plastików mniej. Trudno. Wiecie co? Co ja wam powiedzieć? Nie wiem, może później, nie wiem, zobaczy się coś. Może jakiś filmik by nagrał. Tylko nie mam tematu jeszcze na jaki filmik, wiecie? Ja chciałem właśnie zrobić właśnie taki klip. Taki no taki tam krótki filmik. Tylko że ten Małecki, kurwa, zjebał cały kadr. Kurwa, jechał tym pierdolonym ciągnikiem z gównem. Całe jagodą pierdolone w gównie. Sorry, że tak przeklinam. Bo się wkurzyłem. Marcin, nie denerwuj się. No jak mam się nie denerwować, jak mi cały kadr zepsuł. Cały kadr. Tak fajnie było, ten przejechał tym z gównem. Z całym gównem przejechał. Kurwa, po prostu to jest takie wpijające, mówię wam. Gdzie bym niekolwiek pojechał, to jest jakieś... Nie wiem, to jest jakieś pechowe.